Cześć, z tej strony Amator Planszówek. Jeżeli oglądasz ten materiał, to znaczy, że znasz Eurobusiness, że prawdopodobnie masz Eurobusiness i że zastanawiasz się, czy w cenie Eurobiznesu można kupić gry, które sprawią, że będziesz graczem, które pozwolą ci się świetnie bawić, które będą miały do zaoferowania coś więcej niż ten klasyk i wprowadzą cię w świat współczesnych planszówek. Właśnie o tym jest ten mini cykl, czyli taniej niż Eurobusiness. Przedstawiam Wam w każdym odcinku 3 gry, które kosztują tyle bądź mniej niż ten oto klasyk. Za cenę Eurobiznesu przyjąłem 40 zł, czyli taką średnią kwotę, za jaką można było go wyrwać w momencie, kiedy powstał pomysł na tę serię. Ponieważ w internecie można go kupić od około 30 zł do 40 kilku, a mi się zdarzyło nawet, że w jakimś markecie widziałem go za 50 kilka złotych, więc uznałem, że te 4 dyszki będą w sam raz. No i bez przeciągania. Intro, a potem 3 gry tańsze niż Eurobusiness. A dzisiaj w ostatnim odcinku tańszych niż Eurobusiness bohaterami są 11 bierze, Monster City i tutaj malutkie oszustwo, ponieważ Sushi Go, ale siadając do tego materiału, do jego kręcenia, zorientowałem się, że mój egzemplarz Sushi Go powędrował do przyjaciółki Magdy, która z nami ogrywa planszóweczki i na stanie zostało mi tylko Sushi Go Party, więc właśnie ta gra się tutaj prezentuje. Natomiast jest to rozbudowana wersja tego Sushi Go, o którym będę Wam opowiadał. Wszystkie zdjęcia, jakie zobaczycie, to będą pochodziły z tej małej wersji gry, choć one są do siebie zasadniczo bliźniaczo podobne. Chodzi tutaj o ilość, ale zaczniemy sobie od 11 bierze, czyli malutkiej kieszonkowej karcianki, która aktualnie jest jeszcze w wydawnictwie G3, acz wiemy, że ostatnio Rebel przejął pewne odsłony z tej serii, więc nie wiadomo jak będzie za niedługo, natomiast póki co jest to gra G3 i jest to mała karciana gra, która w zasadzie przypasuje miłośnikom Rummikub. Dlaczego? Bo tutaj mamy talię kart z cyframi, gracze dobierają na łapkę karty i muszą się pozbyć tych z kart ręki, a robimy to poprzez układanie kart w odpowiednich stosikach w taki sposób, że kolejna dokładana karta Mieściła się w przedziale różnicy 10 wzwyż. Jeżeli miałoby być więcej, nie możemy dołożyć karty, no to wtedy musimy dobierać jakiś stosik na rękę. Kiedy któryś z graczy pozbędzie się wszystkich kart, to ten, komu zostały karty na ręce, podlicza byki, które ma i tak się zabawa toczy w to układanie kart. I jest to naprawdę zaskakująca pozycja, która, tak jak wam mówię, to jest tylko jedna talia kart, która dostarcza naprawdę sporo dobrej zabawy. To kombinowanie tutaj, na które stosy odkładać karty, w jakiej kolejności, jak wykonywać swoje ruchy. Naprawdę jest to zajmująca i angażująca zabawa. Polecam wam, żebyście się zapoznali z tym tytułem, zobaczyli, czy taka forma zabawy wam odpowiada. A jeżeli jesteście miłośnikami gier pokroju Rummikub i chcielibyście coś podróżnego, coś, co możecie dosłownie zabrać ze sobą w kieszeni i się bawić wszędzie, gdzie siądziecie, a tutaj małe zastrzeżenie, ta gra potrafi zająć naprawdę dużo miejsca na stole, kiedy zaczniemy te wszystkie stosy tutaj rozbudowywać. Ale tak, to jest świetny tytuł podróżny, osobiście bardzo lubię, mimo że nie lubię gier, w których mamy jakiekolwiek cyferki. Ta mi podeszła, więc jak najbardziej sztosik. Sztosikiem w zasadzie jest też Monster City, a dokładniej pomysły na rozgrywkę, bo tak, czy to jest gra jakaś wielce epicka, nie wiadomo jak odkrywcza i rewolucjonizująca rynek gier planszowych? Nie, nie jest. Natomiast ma tu niezwykle interesujący pomysł, który jeżeli wam spasuje, to może być taką waszą perełką w kolekcji. Dlaczego? Tutaj mamy karty budynków i mamy karty potworów i my sobie kupujemy za walutę, którą tu mamy, budynki, rozbudowując nasze miasto. Te budynki mają różne wysokości i różne kolory, a to się przekłada po prostu na punkty. No i właśnie, od czasu do czasu do naszego miasta musimy zaprosić, a w zasadzie musimy wezwać jakiegoś potwora, który zrobi demolkę. I te potwory, które mamy odkryte, one mają na sobie zaznaczone, jakie budynki będą niszczyć. No to zapraszając potwora, możemy to tak rozegrać, żeby jednak nam tam wielkich zniszczeń nie porobił, a mimo wszystko, żeby jakaś kasa z ubezpieczenia nam wpadła, bo za tę kasę będziemy mogli budować kolejne budynki. I powiecie, no dobra, no okej, a co my tu robimy? Zgarniamy punkty za te budynki. Punktowanie odbywa się co 10 tur i wtedy to my decydujemy, za co punktujemy. Mamy w grze 4 opcje punktowania. Na całą grę możemy 4 razy zapunktować i to możemy za budynki w konkretnym kolorze, o konkretnych wysokościach. Każdy może za 4 takie same rzeczy zapunktować, ale za każdą możemy zapunktować tylko raz. W momencie, kiedy dochodzi do punktowania, czyli Do sytuacji, którą jesteśmy w stanie przewidzieć, kiedy ona nastąpi, to punktujemy i my musimy zdecydować, za co punktujemy. Później już za to nie będziemy mogli punktować, więc mamy tu strategię, w której my decydujemy, jakie budynki stawiamy. My możemy oszacować mniej więcej kiedy, jak zaprosić potwora, żeby co nam zniszczył i spróbować to tak rozegrać, żeby zminimalizować te zniszczenia, więc teoretycznie jesteśmy w stanie tak pokierować grą, żeby jak najbardziej zmaksymalizować punkty, które dostaniemy przy najbliższym punktowaniu, bo to my wybierzemy to punktowanie, więc jest naprawdę sporo kombinowania. Jak na to, jak prosta jest ta gra, jak w zasadzie banalne ma zasady, tak, piękna polszczyzna u mnie leci, to ta gra naprawdę ma na siebie świetny pomysł. I jest to tytuł, który gdzieś tam, mam wrażenie, zaginął w odmętach naszego planszówkowego świata, no bo nie jest to może jakiś wielki, rewolucyjny tytuł, który naprawdę zmienia wszystko, co do tej pory znaliście, ale jak szukacie jakiejś prostej karcianki, którą możecie wciągnąć osoby z zewnątrz, bo ta mechanika rozgrywki tu nie jest skomplikowana, a daje naprawdę sporo ciekawego kombinowania. Jestem zaskoczony, że troszkę o tej grze nie było głośniej. Też obczajcie sobie, zobaczcie, czy taka forma rozgrywki będzie czymś dla Was. Znajdziecie bez problemu gameplaye z tej gry, więc a nuż to może być to, czego jeszcze nie macie w swojej kolekcji, a co w niej zagości na dłużej. No i teraz gra, która była jedną z moich pierwszych gier i tak, to nie było Sushi Go Party, bo w to wyposażyłem się dużo później. Natomiast Sushi Go, które też jest w metalowej puszce, tylko że takiej mniejszej gabarytami, tak od przodu coś w ten deseń, tylko że grubsza, bo troszkę więcej kart tam musi zmieścić. Natomiast jest to gra, w której składamy sobie posiłki z sushi. Po prostu mamy karty na ręce, dobieramy sobie jakąś kartę do naszego zestawu, przekazujemy dalej, bo mamy tutaj draft kart i tak sobie przekazujemy te karty, wszyscy gracze sobie w kółeczko je podają, aż te karty w puli się skończą, a my skompletujemy sobie swój posiłek i różne karty, różne dania dają nam punkty za różne ilości posiłków. Do tego mamy deserki, które zbieramy, które nam zapunktują dopiero po 3 rundach. Gra bardzo prosta, bardzo przyjemna. Tutaj mamy takie antropomorficzne jedzonko, czyli sushi, które się do nas uśmiecha. Słuchajcie, ilustracje moim zdaniem są przeurocze. Uwielbiam, jak oglądacie mój kanał dłużej, to wiecie, że ja naprawdę takie rzeczy bardzo lubię. Więc w Sushi Go to jedzonko, które się do mnie szczerzy, naprawdę, ale to naprawdę mnie urzekło. Uwielbiam patrzeć na te karty i dlatego też z czasem sięgnąłem po Sushi Go Party.
Natomiast jeżeli szukacie jakiejś karcianki, która będzie angażująca, będzie bardzo przyjemna, ale nie będzie skomplikowana i też tytuł, w który bez problemu wciągniecie nowych graczy, to po pierwsze, a po drugie nauczy Was draftu kart i nauczy Was myślenia dostosowanego do tego draftu kart, do gier, w których ten draft odgrywa główną rolę, bo tutaj w zasadzie mamy tylko ten draft, nie mamy specjalnie innych mechanik. No to Sushi Go jest czymś dla Was. Ja naprawdę uwielbiam, dlatego też sięgnąłem po ten większy tytuł i dlatego zachęcam Was, żebyście zerknęli po podstawowe Sushi Go. Mam nadzieję, że jak będę wrzucał opis, to dalej się będzie zgadzało i Sushi Go będzie się łapało w te około 40 zł, bo wiem, że cena tej gry lubi sobie skakać trochę niżej, trochę wyżej. No ale to już sprawdzicie w opisie, bo tradycyjnie w opisie czekają na Was linki do Ceneo, gdzie możecie sobie sprawdzić, gdzie i za ile dostaniecie te tytuły, jak Wam wyjdzie najtaniej, więc zapraszam Was do odwiedzenia opisu, do skorzystania z tych linków. W ten sposób wspieracie mnie i moją pracę. Natomiast jeżeli ten materiał Wam się podobał, to będę Wam bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to za zasubskrybowanie mojego kanału. Naprawdę bardzo Wam dziękuję za to, że ze mną jesteście, że oglądacie te materiały. Bardzo Wam dziękuję za ciepłe przyjęcie tej serii, czyli tańszych niż Eurobusiness. Podejrzewam, że drugi sezon na pewno powstanie, ale najpierw muszę zebrać trochę więcej gier, które będą się łapały w ten dość niski przedział cenowy, ale które będą warte polecenia Wam ich. Kilka tytułów już mam na oku, kilka będę musiał sprawdzić. Nie wiem, kiedy drugi sezon powstanie, ale mam nadzieję, że będzie to w miarę szybko. Mnie póki co czeka zbieranie gier i ogrywanie, natomiast Wy dajcie znać w komentarzach, jakie tytuły polecacie, jakie by mogły się znaleźć w tej serii, jakie waszym zdaniem tańsze od Eurobiznesu gry są warte uwagi i warto w nie pociupać. Komentarze są tradycyjnie do waszej dyspozycji, a ja jeszcze zapraszam was na wyniki konkursu, które obiecałem w moim materiale z porównaniem serii Sen i rodzinki Sporu o Bór. No i zgodnie z obietnicą dzisiaj poznamy zwycięzcę bądź zwyciężczynię konkursu, w którym mieliście napisać swoje historie z wakacyjnymi wspomnieniami związanymi z grami planszowymi. Bardzo Wam dziękuję za zgłoszenia, bardzo Wam dziękuję za fantastyczne historie. Tak jak mówiłem, ja nie mam wpływu na to, kto wygrał. Moi współgracze, którzy na co dzień ogrywają ze mną planszówki i między innymi których wrażenia też przedstawiam w moich filmach, wybrali historie, które najbardziej Wam się podobają i najwięcej głosów zdobyła historia należąca do Dziękuję za nadesłanie komentarza, gratuluję zwycięstwa. W opisie filmu znajduje się adres mailowy, na który będę czekał na informację od Ciebie, gdzie mam wysłać ryki Afryki, zarąbistą karciankę z negatywną interakcją, kolorową, imprezową, przyjemną dla oka i którą naprawdę bardzo lubię, o czym nieraz Wam mówiłem. Za ufundowanie nagrody dziękuję wydawnictwu Muduko, a Tobie mam nadzieję, że ta gra się spodoba i że będzie cieszyła Ciebie, Twoją rodzinę i Twoich znajomych na stole. Dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć!